Chwil Włosi rozegrają finał Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego z reprezentacją Anglii. Szykują się ogromne emocje, a ja mam zaszczyt zaprosić Was na krótki film o historii reprezentacji Włoch w piłce nożnej. Witam Was na kanale dziewięćdziesiąt minut i zapraszam do oglądania. Na samym początku zacznijmy od tego, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Turynie powstał ogólnokrajowy związek sportowy Federazione Italiana Giuoco Calcio, który zaczął działać we Włoszech. To właśnie też w tym samym czasie Luigi Bosiso i Arturo Baraldi, czyli prezydent i sekretarz F I G C, położyli podwaliny pod budowę reprezentacji Włoch w piłce nożnej. Jednak to ostatecznie w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku podjęto decyzję o powołaniu włoskiej reprezentacji narodowej. W tym samym roku Włosi zagrali również swój pierwszy międzynarodowy mecz z Francją w pięknym mieście, jakim jest Mediolan. Po dziewięćdziesięciu minutach gry Italia rozniosła Francję aż sześć do dwóch, a strzelcem premierowej bramki Włoch był Pietro Lana w trzynastej minucie. Lecz na tym się nie zatrzymał. Ogólnie w tym meczu strzelił aż trzy bramki, ładny hat-trick. A pierwszym trenerem włoskiej reprezentacji był Umberto Meazza. Do najwyższej porażki Włochów zalicza się mecz z Węgrami, który został rozegrany szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku w Budapeszcie. Wynik końcowy był sumą ośmiu bramek, dokładnie siedem do jednego dla Węgrów. Jako pierwszy, poważniejszy sukces Włochów zalicza się zdobycie brązowego medalu na Igrzyskach Olimpijskich w Amsterdamie w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Następnie był to złoty medal ponownie na Igrzyskach Olimpijskich, lecz w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym, gdzie państwo Włoch było gospodarzem rozgrywek. W finale Włochy pokonali Czechosłowację po dogrywce dwa do jednego. Na kolejny złoty medal nie trzeba było długo czekać. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w Berlinie na Igrzyskach Olimpijskich Włosi ponownie wygrali całe rozgrywki. Azzurri jest to przydomek reprezentacji w tłumaczeniu na polski, czyli niebiescy. Dwa lata później zdobyli coś jeszcze lepszego, ważniejszego, mianowicie mundial. W decydującym starciu wygrali z mocnymi Węgrami cztery do dwóch. W okresie tychże sukcesów trenerem był Vittorio Pozzo. W międzyczasie Włochy odnieśli też najwyższe zwycięstwo w swojej historii, wygrywając z reprezentacją U S A aż dziewięć do zera. Niestety, dobry czas dla Włochów skończył się po drugiej wojnie światowej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku miała miejsce ogromna katastrofa lotnicza nieopodal Turynu. W katastrofie zginęło trzydzieści jeden osób. Była to niemal cała drużyna włoskiego klubu Torino F C. Był to ogromny cios dla włoskiej reprezentacji, ponieważ w podstawowym składzie aż dziesięciu piłkarzy grało dla klubu Torino.
Azzurri podnieśli się dopiero po dziewiętnastu latach, zdobywając na własnych boiskach długo wyczekiwane Mistrzostwo Europy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. Pokonali wtedy Jugosławię dwa do zera, lecz w powtórzonym meczu. Tutaj należy się na chwilę zatrzymać. Do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku nie było czegoś takiego jak seria rzutów karnych po dogrywce. Mecz rozstrzygano poprzez losowanie, czyli rzut monetą. Jednakże rzut monetą był niedopuszczalny, jeśli był to mecz finałowy. Wtedy mecz powtarzano w najbliższym terminie. Kolejnym sukcesem Włochów było na przykład dotarcie do finałów mundialu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Jednak zdobyli tylko srebrny medal, ponieważ przegrali w decydującym starciu z Brazylią jeden do czterech. Następnie znowu nadeszły ciężkie lata dla całej reprezentacji. Na Euro tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa i tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć Włosi nie awansowali, a na mundialu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym, który swoją drogą odbywał się w Niemczech, odpadli w fazie grupowej. Reprezentacja Włoch jednak się nie poddała. Małym sukcesem było zajęcie czwartego miejsca na Mistrzostwach Świata tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem i Mistrzostwach Europy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Kolejnym przebudzeniem Włochów było zdobycie trzeciego tytułu Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. W finale pokonali R F N trzy do jednego. Następnie znowu zaczęło się coś na kształt słabych lat. Włosi nie wygrali nic do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, oprócz zdobytego brązowego medalu na mundialu w tym samym roku. Następnie był to srebrny medal, również na mundialu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Włoska reprezentacja przegrała z Brazylią w serii rzutów karnych, ponieważ przez sto dwadzieścia minut rozgrywki widniał wynik zero do zera. Przejdźmy teraz szybko do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwa, gdzie Włosi odpadli już w jednej ósmej finałów po meczu z gospodarzami, Koreą Południową. Mecz ten przeszedł do historii, został ogłoszony jako jeden z najbardziej kontrowersyjnych meczów w historii Mistrzostw Świata, ponieważ wszystkie decyzje głównego arbitra były bardzo jednostronne. Jak pisze Wikipedia, podyktował on wątpliwy rzut karny dla Korei. Nie uznał on dwóch prawidłowo strzelonych przez Włochów goli oraz pokazał Tottiemu drugą żółtą, czyli czerwoną kartkę za to, że ten został sfaulowany w polu karnym. W końcowej fazie dogrywki Korea zdobyła decydującą złotą bramkę i awansowała dalej. Na kolejny sukces Włosi musieli czekać aż cztery lata, ponownie do mundialu. W bardzo dobrej grze i wyeliminowaniu takich drużyn jak U S A, Czechy, Ukraina czy też nawet Niemcy, Włosi dotarli do finałów, gdzie napotkali Francję, czyli przekleństwo Włochów. Lecz po bardzo wyrównanym meczu Azzurri wygrał cały turniej, lecz dopiero w serii rzutów karnych. Był to czwarty tytuł Mistrzów Świata w piłce nożnej dla Włochów.
Obecnie selekcjonerem reprezentacji Włoch jest Roberto Mancini. Przed nim było jeszcze dwudziestu dziewięciu selekcjonerów. Najwięcej występów w kadrze posiada Buffon, ma ich aż sto siedemdziesiąt sześć. Najwięcej bramek strzelił Luigi Riva, bo aż trzydzieści pięć. A obecnym kapitanem jest świetny obrońca grający w Juventusie Giorgio Chiellini. W rankingu FIFA Włosi obecnie są na siódmym miejscu, lecz po Euro dwa tysiące dwudziestym na pewno się to zmieni. Najwyżej byli na pierwszym miejscu, a najniżej na dwudziestym pierwszym. Patrząc na obecny skład, ale też nie tylko, to reprezentacja Włoch jest naprawdę bardzo mocna. Łączna wartość rynkowa składu jest wyceniona na około siedemset pięćdziesiąt jeden milionów euro. Nie ukrywajmy, piłka nożna we Włoszech od lat jest bardzo ważna. Jest tam sześćdziesiąt jeden stadionów, gdzie największy pomieści aż do osiemdziesięciu tysięcy ludzi. Z ciekawostek możemy zaliczyć to, że Włochy najwięcej razy przegrały z Hiszpanią i Francją, po trzynaście razy. A najwięcej meczów Włochy rozegrały z reprezentacją Szwajcarii, bo aż pięćdziesiąt dziewięć, z czego dwadzieścia osiem wygrali, dwadzieścia dwa zremisowali, a dziewięć przegrali. Pierwsze mecze reprezentacyjne Włosi rozgrywali w białych strojach, dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku zaczęli nosić niebieskie barwy. To tyle na dziś. Jeżeli film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Bardzo to motywuje do dalszej pracy, a kolejne filmy będą coraz to lepsze pod względem technicznym, ale i również zawartości. Wpadajcie też na naszego fanpage'a dziewięćdziesiąt minut. Dzięki za oglądanie, do następnego, trzymajcie się ciepło, cześć.